Mateusz, dzisiaj przegrywamy mecz z Zagłębiem Sosnowiec. Proszę cię o komentarz do tego spotkania.
Myślę, no, jest to ciężki jakby dla nas mecz, bo przegraliśmy pierwszy, pierwszy raz przed własną publicznością. No ale chyba zawiodła nas skuteczność. No, jak się nie strzela gola, no to, to nie można wygrać meczu.
Właśnie wybitna forma bramkarza czy brak precyzji w naszym wykończeniu?
Nie wiem, ciężko oceniać tak na gorąco, ale wydaje mi się, że bramkarz nie puścił gola, więc bronił na pewno bardzo dobrze, trzeba mu to oddać. No ale my powinniśmy lepiej wykorzystywać te sytuacje, których mieliśmy naprawdę dużo.
Dzisiaj po raz kolejny kary, które chyba trochę nas wytrąciły znowu z równowagi.
No jakby też nam nie pomogły, wiadomo, no nie można zwalać stricte na kary, których jakby czy było, czy nie było. Najważniejsze dla nas, żeby jakby wziąć się do kupy i już teraz myśleć o meczu w niedzielę i jakby zebrać się całą drużyną, która jest jakby bardzo dobra i iść do przodu.
Przekuć tą złość dzisiaj na dobry mecz w niedzielę z Jastrzębiem.
Tak, dokładnie. No, to by było dla nas najlepsze i wyciągnąć wnioski z tego meczu dzisiaj i zrobić wszystko, żeby jakby my i kibice i cały klub był zadowolony w niedzielę.